Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co dzisiaj jest? Jaki dzień?
6th of December.
Co to znaczy?
Friday.
Mhm. W Polsce mamy
Mikołaje.
Mikołajki. Alex, chodź zobacz, co Mikołaj przyniósł do buta. Co tobie przyniósł, James?
For Alex there's a book and sweets. And for me there's...
Wiesz, co to jest?
I don't know what it's called.
Szlafrok po polsku, a po angielsku bathrobe. No to spróbuj, zobacz, czy pasuje. Podoba ci się? James wiedział, że to dostanie, że tak powiem, bo znalazł miejsce, gdzie to było przechowywane. <laughs> Czekaj, jak to tutaj jest?
And I got sweets. And they got sweets and...
No, a ty lubisz czekoladę, James?
I got sweets.
Różnica pomiędzy moimi dziećmi. Jeden lubi czekoladę, a drugi może <laughs> nie zjeść.
I
No, dawaj. Mówisz, że ci zimno rano, to teraz będziesz mógł sobie... Czekaj, bo tutaj chyba jeszcze zostało te nutki.
just...
Super mięciutkie?
Yeah. That is the goal.
To zdejmij, no. Synku, musimy się szybko już się zbierać, bo do szkoły zaraz idziesz. Dzisiaj normalny ten mundurek trzeba nałożyć, tak? Super. Fajny? Gdzie jest Alex? No widzicie? Alex! Alex, zobacz, dzisiaj są Mikołajki, chodź.
Yeah.
Gdzie?
And you got a book. Really?
Co to jest?
Candy.
Candy. Candy. Zobacz.
I'm so excited.
Are you so excited? Co to jest?
Really?
Willy Wonka, Willy Wonka. I sweeties?
Yeah.
Aluś był grzeczny? Tak? Czyste budki są? Okej. Dzisiaj zostaniesz z mamusią chyba, wiesz?
They are my shoes. This is my shoes. This is Andrew's shoes. And my mom's shoes and Daddy's shoes.
A to czyje budki? I wszyscy mają słodycze? Ależ. Chodź, ubieramy się do szkoły. Znaczy James idzie do szkoły.
But
<laughs> James, zobaczcie, James. Ja nie wiem, co tutaj było widać. James przykłada cukierki ze swoich butów do Alka, bo on nie lubi. <laughs> Synku, może śniadanie najpierw zjemy. Alek przetestuje czekoladę, czy jest w porządku. Takie tych mam synów.
can't open it.
No zaraz.
No i to jest sticker book z naklejkami. Dobra, idziemy, chodźcie. Wyciągam właśnie pranie ze zmywarki. I jestem tak zła, bo właśnie mówiłam wam o tym. Kupiłam tabletki takie ekologiczne, Frosh. No i zobaczcie, one w ogóle nic nie domywają. Używam tego samego programu, który był wcześniej. No i no zobaczcie. A nie robiłam nic, co tutaj byłoby jakiegoś specjalnego, wiecie. I mój kubek tak samo. Nie wiem, czy to w środku widać, że tam są normalnie zacieki. Słoik też się nie domył i to miski się nie domyły. Podstawowe rzeczy. Także wzięłam też, zamówiłam ostatnio sobie na próbę te z Smola, spróbuję, czy będą lepsze, bo jak widzicie, no nie jestem zadowolona. Ja dzisiaj miałam taki magiczny plan, myślałam, że będę może sama w domu i posprzątam, <laughs> chciałabym być sama w domu przez chwilę i posprzątać wszystko, żeby nikt mi nie przeszkadzał, ale nie. Później mam jeszcze wizytę u dentysty związaną z moim implantem, także też jestem ciekawa, jak się przyjęła śruba, bo minęło już, Boże, ile miesięcy. Ja to zrobiłam w marcu. To tyle, no ale to tak się tyle czeka, szczególnie tutaj na dolną szczękę. Zaraz musimy wychodzić, ale ja jeszcze śniadania nie jadłam. Muszę zrobić swoją pastę z tofu. Próbuję odtworzyć tą z Lidla. Z mieszanymi. <laughs> Ale dobra, robię. Kim jesteśmy u lekarza w przychodni i wyobraźcie sobie, że ja nawet nie zdążyłam zjeść śniadania i żebym wiedziała, że będziemy czekać już 15 minut, to bym spokojnie zjadła, kawę wypiła, a tak czekamy i tutaj jest tyle dzieci. Będę wam pokazywać, ale to jest chyba jakaś tragedia, co się teraz dzieje. Gaw szuka miejsca, żeby zaparkować. A Aluś, jak widzicie. Aluś, przywitasz się? Synku, jak się czujesz? Alex? Alex? Ja próbuję się uśmiechać, ale nie mogę, bo u lekarza z Alkiem okazało się, że ma coś w lewym płucu i w prawym uchu i pani stwierdziła od razu, tylko jak wszedł, że ma powiększone węzły chłonne, ale jej zdaniem to właśnie jakiś wirus i na razie jeszcze dałam mu antybiotyk, ale powiedziała, żeby się wstrzymać do piątku, żeby zobaczyć, jak będzie postępowało jego samopoczucie. Jak widzicie pewnie, że ja też mówię <laughs> inaczej. Bo ja miałam później wizytę w sprawie mojego implantu, tak jak <laughs> mówiłam wam. I myślałam, że to będzie tylko taka wizyta kontrolna, a pani już wzięła się za skalpel i wkręciła mi ten taki grzybek, czyli już przedostatni etap założenia implantu. Ja nie miałam tego w głowie, że to dzisiaj się stanie, nie spodziewałam się, że to będzie. Dlatego jestem taka właśnie Kiedy leżałam w tym krześle, tam w fotelu stomatologicznym, to pani mnie zapytała, czy się dobrze czuję i mówię, że nie do końca, bo mam też okres. Czuję się po prostu, nie spałam w nocy przez Alka, zdołowałam się tym, że on jest tak chory, teraz śpi i zdołowałam się tym, że też to będę miała, bo się nie spodziewałam tego, bo chciałam iść na zakupy właśnie dzisiaj takie jedzeniowe, nic specjalnego, tylko po prostu zrobić rzeczy, które sobie zaplanowałam, na które nie mam czasu w ciągu tygodnia, a nie byłam w stanie nic zrobić. I nawet jeszcze filmu nie wyedytowałam wczorajszego, także zaraz się... Aha, i jeszcze, które jest za 10 trzecia, a ja jeszcze dzisiaj nie zjadłam nic oprócz wylizania szpatułki, bo zrobiłam sobie pastę, którą Wam pokazywałam wcześniej. Wylecieliśmy z rano i tak jak nic nie zjadłam. Właśnie kupiłam sobie zupę w sklepie, taką znalazłam polską w Sainsburym, ogórkową i zjem, bo nic innego na razie nie mogę. I byliśmy też właśnie przy okazji w Lidlu i tam był taki piękny chlebek, wiecie, ten na zakwasie. I ja miałam taką ochotę właśnie zjeść go z tym ogórem kiszonym i z tą moją pastą tofu, ale z tym <laughs> nie dam rady. Nie będę Wam pokazywać, ale mam teraz śrubę i tam szwy są i w ogóle. Także współczuję sobie. Nie wiem, czy jestem ostra, czy nie jestem ostra. Próbuję trzymać, wiecie, minę jak to powiedzieć? Nie mogę się nawet skupić. Dobra mina do złej gry, ale się źle czuję i naprawdę jutro będzie... Nie, ten film się pojawi dopiero w niedzielę, bo jutro mam coś innego zaplanowane na jutro, na sobotę. Także może mi się polepszy trochę. Także na razie z naszego świątecznego klimatu to nici, <laughs> tak jak to zresztą widać. Ale jeszcze dzisiaj byłam rano, jak odprowadziłam Jamesa do sklepu, do szkoły, to mówiłam Wam o tym, że zgubił ten sweter. Mówiłam Wam o tym. Aha, ale w szkole okazało się, że pani nie mogła go nigdzie znaleźć. I ciekawa jestem, czy właśnie się znajdzie, czy nie. Ja nie wiem, czy ja Wam opowiadałam tę historię już. Czy to było we wczorajszym vlogu, czy to było w dzisiejszym, straciłam rachubę. Ale jak zacznę edytować teraz, to pewnie sprawdzę. I jak się okaże, że nie powiedziałam Wam o tym, to powiem to pewnie później wieczorem jeszcze. Ale biorę się za robotę i kończę to gadanie i tutaj mówienie do Was. No już mogę ruszać, ale tak jak mówię, <laughs> to takie usta mam jak w kreskówce. Księciu nie wstał. Ale jeszcze zostawię go w spokoju, dochodzi do siebie, ale nie ma gorączki, to najważniejsze. Dałam mu tylko leki o 8 rano i od tamtej pory jest okej. Ale to chcę Wam powiedzieć, że czekajcie, słucham, bo wydawało mi się, że mój telefon burczy, dzwoni, ale chyba to nie to. A musiałam tam odłożyć dalej, bo się ładuje. Gav pojechał z Jamesem na Taekwondo i zadzwoniłam do niego i znalazł sweter. Także to dobra wiadomość dnia. Ja już chyba... O Jezu, jak zabolało mnie teraz. Au. O kurczę. Okej, nie będę się uśmiechać. <laughs> Chciałam pokazać wam, że już znieczulenie chyba schodzi. Nie jestem chyba opuchnięta. Ale chyba zaczepiłam szwem albo coś się zerwało. Mam nadzieję, że nie zerwałam szwu, bo będzie <laughs> tak jeszcze biedy takie potrzebne na weekend. Chyba jest okej. I tak myślę, co zrobić na kolację dzisiaj na obiad, żebym ja mogła zjeść. I chyba zrobię taką pastę z tuńczykiem, z makaronem, którą James uwielbia. Aluś, zrobimy tuna pasta bake? A co ty byś chciał zjeść? Nic? Mhm. Nie będę pytać o coś, bo też nie widzieliście tego, kiedy ja tutaj byłam w pokoju, z Jamesa szykowałam do szkoły, to ktoś siedział w przedpokoju i pędzlował cukierki. Ajajajajaj. Musiałam schować wszystkie. A James oddaje, <laughs> a ten wręcz przeciwnie. Wręcz przeciwnie, by wszystkie mógł zjeść. My z chłopcami zjedliśmy już kolację.
Look, I got slime and then
And I got my favorite one, guys. Come and look.
To zaraz wam James pokażę.
look at it, that bubble.
A teraz oglądamy też Jamesa jeden z ulubionych programów. Boże, jak on się nazywa po polsku? Że ludzie wysyłali klipy, filmiki różne śmieszne i później one się właśnie publikowały.
See, look.
Jak one się nazywały? Nie pamiętam, przypomnijcie mi.
It's really cool. It has like a 10 broken thing, and it has a little peel on it and another little peel.
Pokaż. Banan. Ojejku.
Banana, banana, banana.
So good.
Ja trochę popłakałam, bo z wszystkiego.
Banana, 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 banana.
Banana, banana, banana. A na kolację dzisiaj mieliśmy ziemniaki w mundurku.
It's so funny.
Przepyszne były z sosem, z tuńczykiem, z kukurydzą i z majonezem.
I got slime. I got slime.
Przepyszne.
I got slime.
Alex, znowu uderzyłeś mi tutaj w tą część twarzy. A Alex dostał w Ryanie kawałek plastikowej pizzy. Cudownie. I slime.
Mama, I got slime.
Dobra, my teraz musimy się szykować do...
Mom! Mom!
To pokazują, jakie filmy będą na święta. Chodź tutaj, Jamkuś.
Mom!
Chodź tutaj, synku.
Yeah?
Powiedz mi, znalazłeś sweterek?
I found the
Mm-hmm.
Gdzie był?
slime and my slime box one.
W klasie? Gdzie był? Tu musisz patrzeć.
The home book.
Gdzie?
In the home book.
Aha, no to dobrze. Jutro idziemy do polskiej szkoły, tak?
And I'm going to go to my school.
I'm looking there, see?
Ty nie idziesz do polskiej szkoły, bo ty w domu zostaniesz.
See, I'm looking there. See?
No dobrze. To patrz tam, gdzie trzeba.
I'm gonna go to my school.
Życzymy wam miłego... Dobrze, no. O Jezu, James, uderzyłeś mnie znowu z drugiej strony w twarz.
La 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 la.
Gab gab guda.
Dobra, idziemy spać.
I'm the only person in the world.
Co to, co, co to, co?
She's not a person, she's an alien.
I'm a I
Mhm. O. Alex, przecież ty chory jesteś taki.
To jest... Nie ściągaj mu spodni. Alex, przecież ty gorączkę masz. Nie byłeś dzisiaj w szkole, co się dzieje? James, chyba się stęskniłeś ze swoim bratem, co? Tęsknisz do niego?
It's my turn.
Zaraz będzie płacz, tylko to kwestia czasu.
It's my turn.
Ale czasami mam wrażenie, że oni potrzebują tak się wyszaleć przed synem, żeby później spać ładnie.
My turn. Let's see who can get there down first.
Nie na podłogę, bo sąsiedzi zaraz przyjdą, ja się zaraz też wywalę.
3, 2, 1, go. Again, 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 again. We haven't done 3 laps.
Okej, trzeba czas się pożegnać. Powiedzcie dobranoc.
Dobranoc.
Buziaczki wyślijcie.
No. Wait. I have an idea on this one.
O, kapcie są, zobacz, jeden, drugi.
I have an idea.